Hej, witam Was w drugiej części materiału, w którym zajmujemy się funkcjami trygonometrycznymi sumy i różnicy kątów. No i tak jak wcześniej, tutaj mamy też przedstawione te wszystkie funkcje trygonometryczne, to znaczy funkcję sinus sumy i różnicy i funkcję cosinus sumy i różnicy. No i teraz, mając dane te funkcje dla dwóch dowolnych kątów, zauważamy, że dla jednego dowolnego kąta sinus dwóch alf to będzie dwa sinus alfa cosinus alfa, natomiast cosinus dwóch alf to cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. No i oczywiście to wszystko możemy prosto sprawdzić. To znaczy sinus dwóch alf to jest po prostu sinus alfa plus alfa. E, czyli rozpisujemy wszystko z tego wzoru e, pierwszego, z tego, który pierwszy poznaliśmy. E, czyli e, mamy tak, sinus pierwszego kąta razy cosinus drugiego, który jest taki sam jak ten pierwszy, i dodajemy do tego cosinus pierwszego razy sinus drugiego. No dobrze, no i co my teraz otrzymujemy? Mamy sinus alfa razy cosinus alfa plus cosinus alfa razy sinus alfa. Mnożenie jest przemienne, czyli tak naprawdę mamy dwa takie same wyrażenia, skoro kąt jest ten sam, więc mamy dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa. Czyli pierwszy ten czerwony wzór jest faktycznie prawdziwy. No to sprawdźmy, czy ten drugi wzór też, też nie jest oszukany, czyli mamy cosinus dwa alfa. To możemy rozpisać jako cosinus alfa plus alfa, czyli będziemy korzystali ze wzoru numer trzy, czyli na cosinus sumy dwóch kątów. Cosinus sumy dwóch kątów to cosinus pierwszego razy cosinus drugiego odjąć sinus pierwszego razy sinus drugiego. Z racji, że ten i pierwszy, i drugi kąt są tym samym kątem, no to mamy teraz, że to jest cosinus kwadrat alfa odjąć sinus kwadrat alfa, czyli dokładnie wzór czerwony, który mieliśmy pokazać, że jest prawdziwy. E, czyli to, co na czerwono jest prawdziwe, możemy z tego bez problemu korzystać. No to przejdźmy do zadania. E, pierwsze zadanie, no właśnie jest zadaniem, w którym musimy skorzystać z tych dwóch czerwonych wzorów. Mamy znaleźć sinus dwa alfa i cosinus dwa alfa, wiedząc, że sinus alfa to pięć trzynastych i alfa jest kątem ostrym, czyli od ze-, należy do przedziału od zera do pi drugich, inaczej od zera do dziewięćdziesięciu stopni.
No, jeżeli jest to kąt y, ostry, to my możemy łatwo wyznaczyć kosinusa tego kąta. Widzimy, że w tych wzorach nie jest potrzebny tylko sinus, ale też cosinus. No to najprościej jak wyznaczyć? No najprościej jest wrzucić tą naszą funkcję, w, zapisać, jak ona wygląda na trójkącie prostokątnym. Czyli rysujemy jakiś trójkąt prostokątny, mniej więcej przynajmniej, bo to jest trójkąt pomocniczy. Zaznaczamy kąt prosty, zaznaczamy kąt alfa, no i patrzymy, co nam mówi funkcja sinus. Funkcja sinus to przede wszystkim mówi, że to jest stosunek tego boku do przeciwprostokątnej, czyli u nas ten bok to będzie pięć, a to to trzy. Yy, tu oczywiście nie mówię, że to jest konkretnie taki trójkąt, bo może być też trójkąt, który będzie miał na przykład dwadzieścia pięć i sto, yy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć, też stosunek będzie taki sam wtedy. No ale my bierzemy ten najprostszy yy, przykład trójkąta. No i tu x. No to liczymy stwierdzenia Pitagorasa, jaki tu będzie, yy, jaka będzie długość tego boku x. Czyli pięć kwadrat plus x kwadrat równa się trzynaście kwadrat. Czyli dwadzieścia pięć plus x kwadrat to sto sześćdziesiąt dziewięć. Czyli x kwadrat to sto sześćdziesiąt dziewięć odjąć dwadzieścia pięć, czyli x kwadrat to sto czterdzieści cztery, więc x musi być równy dwanaście. Jest też druga możliwość, że x będzie równy minus dwanaście, ale skoro jesteśmy w tym przedziale, to nie rozpatrujemy tej drugiej możliwości, yy, bo tu wartości funkcji trygonometrycznych mogą być tylko dodatnie. Zapiszmy sobie, że cosinus alfa to będzie dwanaście trzynastych, tak? Czyli x do trzynastu. To już ścieramy tą podpowiedź, to czy tam nie podpowiedź, to to nasze obliczenia. I przechodzimy do znalezienia sinusa dwóch alf i kosinusa dwóch alf. Czyli sinus dwóch alf to jest dwa razy sinus alfy, czyli pięć trzynastych, razy cosinus alfy, czyli dwanaście trzynastych. Równa się, no to wymnażamy. Ta dwójka to inaczej dwie pierwsze, czyli mamy dwa razy pięć to dziesięć, razy dwanaście sto dwadzieścia, przez jeden razy trzynaście to trzynaście, trzynaście razy trzynaście sto sześćdziesiąt dziewięć. Czyli znalezione, już nie będziemy tego upraszczać, zostawiamy w takiej postaci. I tak samo liczymy kosinusa dwóch alf. Cosinus dwóch alf równa się. Najpierw mamy cosinus kwadrat alfa, czyli dwanaście trzynastych do kwadratu I do tego, czy od tego odejmujemy sinus kwadrat alfa, czyli pięć trzynastych i też w kwadracie. Czyli mamy dwanaście do kwadratu sto czterdzieści cztery, trzynaście do kwadratu sto sześćdziesiąt dziewięć, odjąć pięć do kwadratu dwadzieścia pięć przez sto sześćdziesiąt dziewięć równa się sto czterdzieści cztery odjąć dwadzieścia pięć to jest sto dwadzieścia cztery odjąć pięć, czyli sto dziewiętnaście sto sześćdziesiątych dziewiątych. No i na tym kończymy nasze zadanie. Udało nam się znaleźć, że sinus dwóch alf to jest, yy, może zapiszmy gdzieś te wyniki, że tutaj sinus dwóch alf to jest sto dwadzieścia sto sześćdziesiąt dziewięć, to się tyczy do tego, natomiast cosinus to sto dziewiętnaście sto sześćdziesiąt dziewięć, tak. Czyli świetnie, dzięki tym wzorom i dzięki pomocy z trójkątem prostokątnym i twierdzeniem Pitagorasa udało nam się prosto obliczyć yy, to zadanie. No dobrze, to przechodzimy do czwartego zadania, w którym mamy sprawdzić, czy podane wyrażenia, czy podane równości są tożsamościami trygonometrycznymi tak naprawdę. Skoro to są funkcje trygonometryczne, to jeżeli to będzie tożsamość, to na pewno tożsamość trygonometryczna. No dobrze, no to zaczynamy od punktu A i zastanawiamy się, co możemy zrobić. Ja proponowałabym, żebyśmy wyszli od strony lewej, ale w jaki sposób? E, strona lewa równa się cosinus trzech alf to możemy zapisać jako cosinus dwa alfa plus alfa. Ok, no to rozdzielamy ze wzoru. Cosinus y, sumy to iloczyn cosinusów odjąć iloczyn sinusów. Czyli to będzie tak, cosinus dwóch alf razy cosinus alfy. Odejmujemy od tego iloczyn sinusów, czyli sinus dwóch alf razy sinus alfy równa się. Co teraz możemy zrobić? Cosinus dwóch alf rozpiszmy znowu ze wzoru, czyli no może żeby wszystko było jasne, to zapiszmy, że cosinus dwóch alf to jest cosinus alfa plus alfa, chociaż nie, możemy od razu skorzystać z tego wzoru, który mamy podany poniżej, na czerwono, który przed chwilą udowadnialiśmy. Czyli cosinus dwóch alf u nas to jest przecież cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. Czyli piszemy cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa i to jeszcze mnożymy przez cosinus alfa. Odejmujemy sinus dwóch alf. Sinus dwóch alf to dwa sinus alfa razy cosinus alfa.
I jeszcze razy sinus alfa. No to teraz wszystko wymnażamy. Mamy cosinus kwadrat alfa razy cosinus alfa. To jest cosinus do trzeciej alfa. I odjąć sinus kwadrat alfa razy cosinus alfa. No i tu jeszcze odejmujemy yy, dwa sinus kwadrat alfa razy cosinus, yy, razy cosinus alfa. No i co my mamy? Że to jest cosinus do trzeciej alfa, czyli jeszcze trochę za mało, bo mamy mieć cztery cosinusy do trzeciej. Yy, I minus trzy sinus kwadrat alfa razy cosinus alfa. Czyli na razie zgadza nam się tylko trójka i cosinus kwadra, cosinus do trzeciej alfa. Tutaj musimy wyeliminować, w tym drugim wyrażeniu musimy wyeliminować w jakiś sposób sinus kwadrat alfa. No i fajnie, gdyby to udało się zrobić w ten sposób, żeby tu nam się pojawiła czwórka przed cosinus do trzeciej alfa. No to teraz chyba najwyższa pora, żeby skorzystać z jedynki trygonometrycznej. To przypominamy, jak ona wyglądała. To był sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden. I zobaczmy, że mamy sinus kwadrat alfa. No to wyznaczmy sinus kwadrat alfa z tej jedynki. Sinus kwadrat alfa zostaje po lewej stronie, po prawej stronie mamy jeden minus cosinus kwadrat alfa. Cosinus kwadrat alfa po prostu przewędrowało na drugą stronę i pojawił się ten minus. No to wstawmy w kolejnej linijce do naszego wyrażenia zamiast sinus kwadrat alfa jeden minus cosinus kwadrat alfa, czyli mamy cosinus do trzeciej alfa minus trzy razy jeden minus cosinus kwadrat alfa i wszystko razy cosinus alfa. No to będzie yy, cosinus do trzeciej alfa i tu mamy minus trzy razy jeden razy cosinus alfa, czyli minus trzy cosinusy alfa. Czy coś jeszcze? Jeszcze tak, minus trzy razy minus jeden cosinus kwadrat alfa to są już plus trzy cosinus kwadrat alfa razy cosinus alfa to plus trzy cosinus do trzeciej alfa. Ok, czyli mamy tak naprawdę cosinus do trzeciej alfa plus trzy cosinusy do trzeciej alfa to cztery cosinus do trzeciej alfa i minus trzy cosinusy alfa. Czyli tak, wykorzystanie, skorzystanie w mądry sposób z, yy, ze wzoru na sumę dwóch kątów, ze wzoru na cosinus sumy dwóch kątów, yy, skorzystanie ze wzorów na sinus i cosinus podwojonych kątów oraz z jedynki trygonometrycznej pozwoliło nam wykazać, że pierwsza równość jest tożsamością y, trygonometryczną. Tak, zaczęliśmy od cosinus trzech alf, skończyliśmy w cztery cosinus do trzeciej alfa minus trzy cosinus alfa. Czyli tak jest to tożsamość trygonometryczna. To przechodzimy teraz do kolejnego przykładu. W kolejnym przykładzie co nam się pojawia? Otóż pojawiają nam się tangensy i kotangensy oraz dwa przez sinus dwóch alf. Yy, może uprośćmy każdą z tych stron, może coś nam uda się, yy, może uda nam się do czegoś dojść. Zacznijmy od strony lewej, czyli tangens alfa plus cotangens alfa. Yy, proponowałabym, żebyśmy rozpisali tangensa i cotangensa jako sinus i cosinus, czyli tangens to wiemy, że jest to sinus alfa przez cosinus alfa, a cotangens to cosinus alfa przez sinus alfa. No dobrze, no to teraz możemy to uprościć. Możemy to sprowadzić do wspólnego mianownika. Czyli sinus kwadrat alfa yy, plus cosinus kwadrat alfa przez cosinus alfa razy sinus alfa. Yy, dlaczego? Pierw, yy, widzimy, że wspólnym mianownikiem będzie cosinus alfa razy sinus alfa. Czyli pierwszy ułamek musimy pomnożyć zarówno licznik i mianownik przez sinus alfa, czyli mamy cosinus alfa, sinus alfa w mianowniku, a w liczniku sinus kwadrat alfa. Natomiast drugi ułamek musimy pomnożyć przez cosinus alfa. I mianownik, i licznik, czyli mianownik jest faktycznie taki, jak chcemy, sinus alfa razy cosinus alfa, a licznik to cosinus kwadrat alfa, bo to cosinus razy cosinus. Yy, widzimy, w liczniku mamy teraz jedynkę trygonometryczną, czyli mamy jeden przez cosinus alfa razy sinus alfa. Ok, na razie nic z tym nie zrobimy, to postarajmy się coś zrobić z drugą częścią e, równości, czyli ze stroną prawą. Mamy dwa przez sinus dwóch alf. No to jak my sobie możemy z tym poradzić? To może wstawmy tam najpierw e, sinus dwa alfa zapisany już z tego naszego wzoru. Mamy dwa przez sinus dwóch alf, czyli przez dwa razy sinus alfa razy cosinus alfa.
O kurczę, i zobaczmy, co się dzieje. Dwójki się skracają, czyli otrzymujemy jeden przez sinus alfa razy cosinus alfa, a to jest dokładnie to samo, co wyszło nam po lewej stronie. No bardzo się cieszę, myślałam, że to będzie trochę więcej roboty z tym wszystkim, ale okazało się, że te wzory były tak użyteczne, tak przydatne, że po prostu po wstawieniu tego wzoru y, otrzymaliśmy od razu y, informację, że y, przykład B też przedstawia nam tożsamość trygonometryczną. Tak, dlatego, bo lewa strona y, przekształca się do jeden przez cosinus razy sinus, a prawa też do jeden przez cosinus razy sinus. Mnożenie jest przemienne, więc sinus razy cosinus czy cosinus razy sinus to jest jedno i to samo. No to została nam jeszcze yy, tożsamość, no być może tożsamość, miejmy nadzieję, że tak, w punkcie C. E, tutaj mamy pokazać, czy faktycznie wzór na różnicę, na tangens różnicy dwóch kątów jest taki, jak tu przedstawiliśmy, czyli um, mamy znaleźć, mamy sprawdzić, czy, um, czy to, czy tangens alfa minus tangens beta przez jeden plus tangens alfa tangens beta to jest tangens alfa minus beta. To my może sobie zapiszmy najpierw tego tangensa, który jest po lewej stronie, w takiej postaci, że to jest tak naprawdę sinus alfa minus beta przez cosinus alfa minus beta. I być może do tego wrócimy, ale e, chciałabym, żebyśmy najpierw postarali się e, rozważyć, przekształcić jakoś stronę lewą. Przepraszam, stronę prawą, czyli tam, gdzie mamy ułamek z tangensami. Strona prawa, ok. No to też najprościej chyba będzie, jeśli przerzucimy to wszystko na język sinusów i kosinusów. E, czyli u nas tangens alfa to jest sinus alfa przez cosinus alfa. Tangens beta to jest sinus beta przez cosinus beta. To dzielimy przez jeden plus tangens alfa razy tangens beta, czyli sinus alfa razy sinus beta przez cosinus alfa razy cosinus beta. Ok. W liczniku mamy różnicę dwóch ułamków. Postarajmy się sprowadzić to do wspólnego mianownika i, i zobaczmy, co mamy. Będzie to sinus alfa razy cosinus beta Odjąć sinus beta razy cosinus alfa, czyli cosinus alfa razy sinus beta. I to jest podzielone przez cosinus alfa razy cosinus beta. Ok. A w mianowniku też możemy mieć dwa ułamki. Po prostu jedynkę zapisujemy jako cosinus alfa razy cosinus beta przez cosinus alfa razy cosinus beta. To ja tutaj napiszę, że nasza jedynka to jest cosinus alfa cosinus beta cosinus alfa razy cosinus beta. Widzimy, że jak się skróci, to mamy znowu jedynkę, więc po prostu to jest jedynka takiej postaci. E, czyli mamy tak naprawdę cosinus alfa razy cosinus beta. Dodajemy do tego sinus alfa razy sinus beta i dzielimy to jeszcze przez mianownik, czyli sinus, cosinus alfa cosinus beta. Ok. No i teraz y, dzielenie przez ułamek to mnożenie przez jego odwrotność, czyli licznik zostawiamy bez zmian, czyli mamy sinus alfa razy cosinus beta odjąć cosinus alfa razy sinus beta przez cosinus alfa razy cosinus beta razy i mamy cosinus alfa razy cosinus beta przez i tu co jest? Cosinus alfa razy cosinus beta dodać sinus alfa razy sinus beta. Czy to jest no w miarę widoczne? Co teraz mamy? Co zauważamy? W mianowniku w pierwszym ułamku jest cosinus alfa razy cosinus beta, natomiast w liczniku w drugim cosinus alfa razy cosinus beta, czyli dokładnie to samo, czyli ten pierwszy mianownik z drugim licznikiem się upraszczają. Co to za wyrażenie? Sinus alfa razy cosinus beta odjąć cosinus alfa razy sinus beta. Szukamy u nas w naszych, w naszych wzorach. Zaczynamy od sinusa, jest sinus alfa razy cosinus beta, dodać to nie, czyli sinus alfa razy cosinus beta, odjąć cosinus alfa razy sinus beta, to dokładnie sinus alfa minus beta. Czyli w liczniku jest sinus alfa minus beta. A w mianowniku mamy iloczyn kosinusów, aha, dodać iloczyn sinusów tych dwóch kątów, czyli cosinus alfa minus beta. No a zobaczmy, że to, co nam wyszło, to jest dokładnie lewa strona, czyli sinus alfa minus beta przez cosinus alfa minus beta, czyli dokładnie to, co chcieliśmy, czyli to jest tangens alfa minus beta. Czyli jaki wniosek? To też jest tożsamość trygonometryczna.
A co więcej, y, mamy wzór na różnicę, y, na tangens różnicy dwóch kątów. Y, mam nadzieję, że te wszystkie zadania, które udowadnialiśmy, które rozpisywaliśmy, e, pomogły Wam na tyle, że teraz będziecie w stanie sami e, doszukiwać się różnych pomysłów, starać, e, mieć różne pomysły na rozwiązanie zadania, doszukiwać się różnych e, haczyków, miejsc, w których możemy zastosować to, co już wiemy, jedynkę trygonometryczną, czy właśnie wzory na sumę, czy różnicę dwóch kątów, na funkcje trygonometryczne sumy i różnicy. I, no i dziękuję bardzo za uwagę.